Pierwsze produkty, jakie robiliśmy, to dla nas samych, bo wprowadziliśmy się do własnego mieszkania, gdzie okazało się, że nic mi się prawie nie podoba w sieciówkach i bardzo długo nie mieliśmy stołu, krzeseł, stolika kawowego. Powiedziałam, że nie chcę półśrodków, więc mój biedny mąż musiał wszystko tworzyć ze mną od zera.
Nazywam się Radosław Sajek. Prowadzę wraz z żoną firmę produkującą meble metalowe.
Jeżeli chodzi o nasze zamiłowanie do metalu, nie wzięło się znikąd, ponieważ mój mąż od dziecka uwielbiał konstruowanie różnych produktów, różnych rzeczy. Na przykład jednym z jego pierwszych projektów była skocznia narciarska na podwórku. Ja znowuż od najmłodszych lat miałam talent plastyczny, rysowałam, uwielbiałam sztukę. Pamiętam, jak przyniósł mi z okazji rocznicy własnoręcznie wyspawaną taką malutką metalową ramkę. Nie była zbyt udanym produktem, ale zapoczątkowała taki pomysł, że można się bawić formą.
Jako że pracujemy na arkuszach blachy, proces technologiczny rozpoczyna się od cięcia laserowego. Następną operacją jest gięcie na prasach krawędziowych, gdzie produkt przyjmuje taki kształt 3D. Kolejną operacją, jaką wykonujemy, to spawanie i szlifowanie, a proces malowania już jest tak naprawdę tylko kropką nad i.
W porównaniu do mebli z sieciówek oferujemy meble z jednej bryły. Nie wymagają one montażu. Używamy zazwyczaj grubszej blachy, przez co one są bardziej stabilne. Naszym znajomym bardzo się zaczęły podobać nasze bryły. Na początku tworzyliśmy w garażu. Bryły i ilości były coraz większe, więc naturalną koleją rzeczy było wynajęcie hali. Klienci, którzy do nas trafiają, często przychodzą ze swoimi wizjami. Przychodzą z rysunkami odręcznymi, gdzieś tam ściągniętymi z internetu. Nie wiem, potrafią mieć 5 różnych koncepcji, co wbrew pozorom nam bardzo pomaga, ponieważ widzimy mniej więcej styl, w jakim chce klient mieć swój wymarzony mebel. Bardzo lubimy tworzyć z klientami i ja bardzo lubię czuć, jeżeli mam klienta po drugiej stronie, to wyczuć jego styl, jego potrzeby. Zdarza się, że mamy notatniki przy szafkach nocnych swoich i w nocy zasypiając pojawiają nam się nowe pomysły na rozwój albo na nowy produkt. No i staramy się je zapisywać. To jest trochę szalone, ale działa. Uważam, że takie projektowanie, które podoba się tylko mi, nie miałoby racji bytu. To ma się podobać ludziom, którzy do nas trafiają. Największą satysfakcję daje poczucie sprawczości i to, że nasze umiejętności z moim mężem się uzupełniają wzajemnie. To daje mi naprawdę takie poczucie spokoju, że wszystko to, co stworzymy, będzie nie tylko piękne, ale też bezpieczne.